Kara, jutro idziemy do szkoły! Kara, Kara, obudź się, słyszysz, Kara? Posłuchaj mnie! Kara, obudź się, bo będzie tragedia! Kara, zbudź się! Zaklinam cię, Kara, proszę cię, obudź się! O, nie możesz po prostu wrócić do łóżka?
Wrócić do łóżka.
A? Co my tu mamy? Będzie idealnie pasowała do mebli w kryjówce. Co powiesz? Chcesz poznać Karen? Do kryjówki? Tak! Proszę, coś takiego. Ona też chce cię poznać.
Dziewczyny na pewno się ucieszą, kiedy zobaczą taką piękną sofę.
Właśnie! Niewiarygodne, że ktoś ją wyrzucił, jest w doskonałym stanie.
O, nieważne, będzie bardziej stylowa.
Bardzo mi przykro. Ale i tak już na niej były ananasy. W sumie to oddałyśmy ci przysługę.
No nie.
To nic, woda zmyje pizzę.
Prosiłam o potrójne beztłuszczowe latte. Co to jest?
Trochę soli kuchennej i powinno zejść. Pył budowlany <coughs> potrafi być <coughs> dokuczliwy. Dzień dobry. Naprawdę mi przykro, ale ten stolik jest zarezerwowany.
Trzy desery banana split?
Banana split?
Tylko że bez banana.
Co teraz? Co teraz? Rusz głową, Babs. Skup się! Aha! Barry, skończyłeś zmianę, jesteś wolny. Proszę bardzo, 3 razy banana split, ale bez banana. <laughs> No to smacznego! No co jest grane? Jedzcie!
O, co za delicje!
<laughs> To jest najsłodszy pluszowy nietoperz, jakiego w życiu widziałam! Chcę go przytulać do siebie mocno dzisiaj i jutro i aż po kres moich dni. Dam ci na imię Harold Dracula Gackula VI. Dobra, mam cię tylko walnąć i zdobyć 500 punktów, tak?
Nie pokonasz mnie!
To się jeszcze okaże.
Nie pokonasz mnie!
Nie? To zobaczymy teraz. Ha!
Nie pokonasz mnie!
Cześć, Babs! Co robisz? Pomóc ci rozwalić klauna?
Nie, dam sobie z nim radę.
<laughs> Jak sobie życzysz. W razie czego jestem przy budce z hot dogami.
Nie pokonasz mnie!
<laughs> Czekaj, ty wredna małpo! Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni! Nie! Oj! Nasz komiks! Dzyń, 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 statkiem płynie wśród wzburzonych fal!
Nie, nie, proszę, nie będzie żadnych zdjęć. Co jest?
Tak myślałam, że będzie wam do twarzy. Ha!
Teraz wasza kolej.
Brać go! Co tu tak capi?
Capi to jest woń sprawiedliwości! I nadpsutego kotlecika!
O ja cię kręcę! Fu!
Pora wyrzucić śmieci! Ha! I jeszcze skórka z banana na deser!
Twoje żarty są oklepane!
Nie wracajcie tu więcej! Nikt nie będzie brudził w moim... O! To <laughs> całkiem niezłe.
Batman górą.
O! A!